Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym dniu, w kolejnym vlogu. E, standardowo przy moim przedtreningowym posiłkiem. Dzisiaj idę trenować rano, zresztą jak zwykle. <clears throat> Troszeczkę mi się pozmieniały zmiany w pracy, cholera, i tak nie mam czasu za bardzo. Także dzisiaj robię szybki trening pleców. E, powiem wam, że już mam takie braki w snu. Naprawdę robi się tak kiepsko, jeśli chodzi o spanie. Wbudzam się w nocy tysiąc razy, e, przez to, że no, jak na samym początku redukcji wam wspominałem, mój organizm nie za bardzo lubi, kurde, te niskie poziomy tkanki tłuszczowej. Ja uważam, że już jest dość nisko. E, pewnie jakby się tak bardzo mocno spiąć, to w trzy tygodnie byłbym re-, ready na zawody. No ale tam jeszcze tylko na pośladach i na plecach siedzi jakiś, jakiś fat. E, powiem wam tak, jeśli nie będzie dużo ludzi na siłowni, to może się rozbiorę i, i poprzypinam, to zobaczycie sami, jak to wygląda, ale nie obiecuję. Też, <clears throat> też oczywiście wam powiem, że testuję nowy obiektyw, e, już taki chyba finałowy, e, także może nie będzie tak trzęsło, mam taką chociaż nadzieję. Jest troszeczkę szerszy i mogę nim przybliżać, także to już jest chyba taki mój finałowy sprzęt. Też w opisie filmu, jeśli ktoś jest ciekawy, czym nagrywam moje vlogi i w czym montuję, to będzie to dodane w opisie tego filmu. E, dieta była dodana chyba w poprzednim vlogu, także możecie sobie zerknąć też, jak chcecie. Cholera, przepraszam za te cięcia, ale coś mi gardło skrobie. <laughs> Także dobra, zabieram się za jedzenie. Cholera, ta kamera jest ciężka, powiem wam, że ten obiektyw jest mega wielki. Zabieram się za jedzenie i lecę na trening.
No siemanko, robię plecy, tutaj już seria robocza, ściąganie linki jednorącz. Niestety nie mam tutaj maszyny Nautilus, więc cisnę i lecimy.
Oh, I never thought I'd feel this way. I never thought I'd find a place that feels like home. All the nights I see will stay. All I feel is love, it feels like gold. Take me.
Nienawidzę robić tego na linkach, szczególnie tutaj, nie? Zawsze jak jest opcja, to wybieram maszyny, ale no niestety nie ma takiej opcji. Okej, T-bar od mojej ukochanej ćwiczenia, lecimy.
Take me to a new dimension. Take me.
Ale to wchodzi. Tu kurwa ślisko, ktoś coś rozlał. No więc lecimy dalej. Okej. Jedno z moich ulubieńszych ćwiczeń. Lecimy. Jeszcze jedna seryjka. Ostatnia robocza. Już trochę mi, trochę mi tu tlenu zabiera. Dociskam jak tu dopadł. Także lecimy. Dobra, kolejne ćwiczenie. Prawa ręka trochę słabsza, ale już się robi ciężko. Powolutku ciśniemy dalej. Tylko się zapnę pasem, żeby nie odlecieć. Robimy maszynkę. Nigdy jej tu nie robiłem na tej siłowni, szczerze mówiąc.
Okej. Idę do następnego ćwiczenka. Się robi dużo ludzi, także nie ma co tracić czasu. Przy moi drodzy, został mi jeszcze reverse pec deck na plecy, jedno ćwiczenie na biceps, no i cardio, także już sobie zrobię to poza kamerą. Także widzimy się po treningu. Do zobaczyska.
Dobra, jestem w domu, nawet nie robiłem cardio, idę zrobić sobie teraz cardio na, na bieżni w domku. Także yy, kurde, wyszedłem normalnie z siłowni, yy, wkurwia mnie <laughs> niesamowicie. Zapisałem się już na inną siłownię, także na razie przerwa chyba od elit, yy, bo kurde, zmęczenie materiału, po prostu zmęczony jestem tą siłownią, jak wspominałem. jedenaście lat tam trenuję i jedynie co się zmienia, to tylko maszyny się niszczą i, i tyle. Muszę sobie zrobić przerwę od tej siłowni, pochodzić z miesiąc gdzieś indziej. Także pewnie widzimy się jutro na innej siłowni, kurde, zobaczymy czy lepszej, bo wiem, że dużo się pozmieniało. A na razie idę robić cardio. Tutaj popatrzcie już, Monia kochana mi zalała płatki. E, zaraz sobie to zasypię białkiem, ale o tym już po cardio. Także widzimy się za chwilkę, idę sobie pośmigać. Dobrze, jestem już ogarnięty, e, cardio zrobione. Teraz idę szybko jeść sobie potreningowy posiłek. E, już powiem wam, że nawet nie jestem jakoś taki dzisiaj głodny. Ten trening tak, oczywiście trening był skończony na sto procent, tylko po prostu już tak w pewnym momencie mówię, ach, cholera, nie będę już nagrywał, e, po prostu zajmę się treningiem, bo gdzieś ta głowa dzisiaj jest w jakimś innym miejscu totalnie. E, wiadomo, e, też jakoś tak spać już nie mogę, tak jak wcześniej wam mówiłem, że już takie delikatne kłopoty ze spaniem, e, no i delikatnie mnie ta siłka denerwuje. E, pot-, potrenuję miesiąc może na innej, e, albo in-, albo jaką będzie taka zapasowa siłownia, że kilka dni będę trenował na tej nowej, ki-, kilka dni tutaj, gdzie obecnie trenuję, żeby jakoś tak trochę się zresetować, bo wiadomo, jest no, zmęczenie materiału. Także zabieram się za jedzenie, przygotowanie posiłków. Yy, może pójdę się jeszcze przejść z psem, bo dzisiaj idę do pracy dość wcześniej. Yy, za siedem o czwartej, jest godzina o pierwsza. Także kurde, nie mam zbyt dużo czasu. Dzisiaj to jest taki krótki vlog testowy. Testuję mój nowy lens, który się bardzo cieszę, bo mogę zrobić w końcu tak. <laughs> Także no, w końcu mam lens do wszystkiego. E, mam nadzieję, że to odda w jakości i że nie będzie się też trzęsło. A także co, widzimy się w kolejnych odcinkach. Jutro postaram się coś nagrać. A chociaż jutro też idę na noc do pracy tak wcześnie. W sumie noc, no tak, tak, tak akurat zmiana mi wypadła, pozmieniane.
No ale w weekend na pewno będzie nagrywane, także widzimy się w kolejnym vlogu. E, także do zobaczenia.